Honorowy delikatnie.
I już jest młoteczek, jest też kranik. Za chwilę wielkie otwarcie beczki.
Bijamy, bijamy, bijamy.
Daj większy młotek, człowiek.
Dziękujemy panu Romanowi i całej Straży Pożarnej za udostępnienie tej wspaniałej maszyny, dzięki której mogliśmy
Masz większy młotek? Młotek większy.
Ja mam w samochodzie.
zrobić ten słup,
Co?
Ja mam w samochodzie. A kto to odkręcił? Nie, myślałem.
Nie, nie, nie.
Ktoś to odkręcił już.
Po palcach!
Walić!
Prezes po palcach!
Widzę, rozpracowywanie beczki już trwa.
Idę po młotek. No.
No.
O, pan burmistrz dostał cięższy sprzęt. Strażacki, tak jest.
Mówiłem!
I trysnęło piwo.
A nie, bo ktoś tu odkręcił, tu!
Nie, nie, nie.
Jak nie?
Weź pan palce.
Piwo leje się strumieniami.
Ale kto odkręcił tu?
Na razie jeszcze nie do kuflów, ale za chwileczkę tak
Nie, to
Nie ma
będzie.
bo ta uszczelka nie wchodzi.
możliwości.
A ja wszystkim tutaj, którzy znajdują się na placu, chciałbym powiedzieć, że po krótkiej przerwie organizacyjnej, czyli za jakieś 15-20 minut, będzie można wystąpić osobiście na scenie.
Ta uszczelka musi wejść w to.
Będzie można sobie pośpiewać i zaprezentować swój talent w talentach karaoke.
No. I teraz.
Przypominam również, że zwycięzca karaoke, które niebawem nastąpi, otrzyma wiertarkę jako nagrodę główną.
O! Brawo! Trzeba umieć!
którą ufundowała firma Madbud państwa Kukwiszu. Dziękujemy bardzo.
I wielkie zmagania z beczką piwa. Pierwszy kufel.
Pierwsza zawsze piana idzie.
Jest za dużo tego powietrza.
I już widać, że beczka jest rozpracowywana. Pierwszy kufel jest nalewany. Oto i drugi.
No!
Na razie trochę pianki, ale niedługo będzie piwo.
To nie. No? Zaraz będziemy rozdawać.
Wina producenta, nie mnie.
Zaraz będziemy lać. Powoli. Ja myślę, że trzeba tu zmniejszyć ilość tlenu.
Ale już jest zmniejszony.
Nasza dzielna orkiestra, która dymiała, grzmiała.
Mawiać?
Bo zburzyła się po prostu beczka, no.
Samo dali ten, samą pianę dali, nie piwo.
Nie ma, nie?
I już widać pierwsze oznaki piwa lane z naszej nagrody. No i właśnie dostałem znak, że jeszcze nie, jeszcze trochę piany.
Proszę spróbować, to jest dobre. Dobre, trzeba dawać. Macie. Trzeba czekać, jest dobre. To będziemy tak dawać. Słuchajcie, a reszta.